Literatura ze środka Europy. Podcast okołoksiążkowy. Dzień dobry. Przed mikrofonem Marcin Piotrowski. Witam Państwa po raz kolejny. Zapraszam do wysłuchania najnowszego, jeżeli słuchają Państwo regularnie, albo nie najnowszego, odcinka podcastu Literatura ze środka Europy. Po ostatnich licznych wyjazdach, tym razem powrót do transgranicznej europejskiej macierzy, bowiem dzisiaj mam dla Państwa króciutką audycję o komiksie, komiksie Przez noc, komiksie dwójki autorów, Nicolasa Mahlera i Jaroslava Rudiša. Nicolas Mahler ten komiks narysował, a Jaroslav Rudiš napisał. Przez noc ukazało się w polskim przekładzie Gosi Gralińskiej, a książka została wydana nakładem Książkowych Klimatów w roku 2025. To jest chyba pierwszy komiks Książkowych Klimatów, więc trzeba się prezesowi oraz wszystkim pracownikom Książkowych Klimatów pokłonić, bo to może jest początek czegoś nowego. To jest komiks stosunkowo świeży, bo on ukazał się w oryginale po niemiecku w roku 2021. No i to jest oczywisty powód, dla którego ten komiks tłumaczyła Gosia, no bo on się ukazał po niemiecku, więc był tłumaczony z niemieckiego. Najważniejsza rzecz, myślę, że czekają Państwo na to, ten komiks pięknie pachnie. Rzeczywiście miałem nawet zamiar przeczytać go później, ale bałem się, że ten taki olejowy zapach, który jest cudowny i nie wiem, naprawdę nie wiem, dlaczego nie ma takiego zapachu męskiego na przykład. Myślę, że wydawcy mogliby wytworzyć własny zapach takich perfumów o zapachu farby drukarskiej. Różnej, bo to są na różnym papierze różne farbki, ale to by było coś. No, gdybym mógł, to najchętniej spałbym w pościeli, która by taki zapach emitowała. No, ten komiks mam trochę porozginany, bo go wącham. Także na poziomie olfaktorycznym jest to doświadczenie bardzo ciekawe. To jest doświadczenie bardzo ciekawe także na poziomie takiej interakcji z fizycznym produktem, bo ten komiks wydrukowany jest, nie znam się na tym, ale na takim sztywnym, twardym papierze, który się nie błyszczy. I interakcja z tym, taka czysto czytelnicza, jest po prostu wspaniała. Takie sztywne kartki, Twarda oprawa, jak to pięknie, że książkowe klimaty zaczynają wydawać książki w twardych oprawach, więc od strony wizualnej fantastyczne. Wrócę jeszcze do strony wizualnej za chwilę, ale może dwa słowa o treści. Przez noc określiłbym jako nocną powieść graficzną. I mówię powieść graficzna, bo dla mnie to jest chyba właśnie taki komiks plus. Nie wiem czemu, zastanawiałem się trochę nad tym, ale nie miałem jakiegoś poczucia, że obcuję z komiksem. I mówię to całkiem szczerze, całkowicie gdzieś na bok mi zszedł Jaroslav Rudiš i to, że czytałem komiks, który on pisał. Ten komiks Mahlera i Rudiša na mnie działał jak powieść. Jak powieść Jaroslava Rudiša zresztą. No i ta nocna powieść graficzna z mojej perspektywy jest trochę taką wypadkową kilku rzeczy. Po pierwsze, książki Boże Narodzenie w Pradze. Historia nocnej włóczęgi, tylko nie grupy ludzi, tylko dwójki ludzi w tym komiksie, w tej powieści, no to jest bezpośrednie odniesienie i zresztą wydaje mi się, że w tej audycji o Bożym Narodzeniu w Pradze to Piotrek Gawliński, który był tam gościem, wydaje mi się, że on to podkreślał i mówił, że książka Boże Narodzenie w Pradze jest inspirowana komiksem, który był wcześniej i że on widział tam takie nawiązania tego komiksu jeszcze wtedy po polsku nie mieliśmy. Po drugie, drugim wymiarem czy drugą składową tego komiksu jest dla mnie ogólnie twórczość Jaroslava Rudiša, twórczość powieściowa, zwłaszcza czeska, a w tej twórczości przede wszystkim książka Czeski Raj. Historyjki, które tutaj są opowiadane, niektóre to są historyjki z czeskiego raju. Może nie wszystkie, ale ten przewodni trochę wątek, czy jeden z przewodnich wątków żubrów i tego, jak cudownie sobie żyją żubry i jak mężczyźni powinni żyć jak żubry, no to jest wątek właśnie z czeskiego raju, ale w ogóle ta książka poprzez dialogowość jest dla mnie taka czeskorajowa. No i ona jest dla mnie dodatkowo czeskorajowa z powodu tematyki, bo mimo że mówi się w tej książce o historii całkiem sporo, bo to jest książka, która w pewnym stopniu jest godną kontynuatorką, czy jakoś nawiązuje delikatnie do ostatniej podróży Winterberga. W Winterbergu była bitwa pod Königgrätz, tutaj jest bitwa pod Austerlitz. To jest bitwa na terenie Czech. No ale tu jest bitwa pod Austerlitz, się pojawia w kilku miejscach i nawet miałem nadzieję, że będzie jej trochę więcej, ale nie. Natomiast ta bitwa pod Austerlitz jest zaznaczona. Oczywiście to nie jest tak jak u Winterberga, to nie są napady tej historii takie gwałtowne, tylko taki delikatny historyczny kaszelek jest tutaj obecny.
Dlatego, że jeden z dwóch bohaterów, tych szwendaczy, imion których nie znamy, jest historykiem i z tej dwójki, która jest narysowana, skomponowana trochę jak Flip i Flap, mały, gruby, duży, chudy, no to ten duży, chudy historyk cały czas mówi, może nie cały czas, ale regularnie mówi, to jest ten nieszczęśliwy, a ten mały, gruby go w jakimś stopniu pociesza, chociaż komentowanie rzeczywistości półsłówkami wielkim pocieszeniem nie jest. No ale to są dwaj bohaterowie, rozpięci trochę na takiej skali. Oni się bardzo różnią, a jednocześnie są przyjaciółmi. No i oni się szwendają i rozmawiają po pierwsze o historii, po drugie rozmawiają o tym, co jest nie tak ze światem, po trzecie wspominają trochę rodzinę, ale w kontekście historycznym. Tu pojawia się przeuroczy wątek naprawdę <laughs> najczarniejszego humoru związanego z gazem Cyklon B, związanego w ogóle z utratą rodziny przez jednego z tej dwójki, tego wysokiego, utratą rodziny, dziadków konkretnie, w czasie II wojny światowej, którzy zostali wywiezieni do Theresienstadt i potem już ślad po nich zaginął. No ale mimo, że ta historia smutna, to jednak ten taki czeski humor jest tutaj obecny i wątek rzekomo prawdziwy. Ja tego nie sprawdziłem. Cyklonu B, który produkowany po wojnie w Czechach jest rzekomo, czy był jako uragan D2, no jest, powiedziałbym, ciekawy. Przyznam, że dawno też nie widziałem komiksu, który miałby kadr z napisem Arbeit macht frei. Ten ma. No muszę przyznać, że szanuję i Rudisza, i Mahlera za śmiałość i za jechanie po bandzie i za naprawdę, naprawdę interesującą opowieść. No ale czy życie to są tylko napady historii, opowieści o świecie i o rodzinie, nawet jeżeli zginęła? No w oczywisty sposób nie, gdyż życie mężczyzn to są opowieści o kobietach. No i cały ten spacer ma jedną bohaterkę, Hanę. Hanę, która była miłością obu tych ludzi, no w tej chwili, mimo że, jak już wiemy, nie pasuje do swojego męża, nigdy nie pasowała do niego, no to akurat jest 20 lat po ślubie i ma dwójkę dzieci. Nie przeszkadza to w trakcie nocnych wędrówek snuć różnego typu wspomnień dotyczących awantur czy awanturki na weselu tejże Hany i tak dalej. Więc tak naprawdę ta kobieta, ten wątek kobiecy, to jest coś, co napędza tę parę na poziomie takiej melancholii. Ta melancholia jest tutaj taka zawieszona. Oni niby to tak pada, jeden niby bardziej, drugi trochę mniej, ale ta melancholia diagnozowana także przez Rudisza bardzo regularnie w książkach jako taka czeska, no nie wiem czy przypadłość, ale taka cecha jest też tutaj widoczna.
No i muszę powiedzieć, że wszystkie te rzeczy gdzieś były u Rudisza, bo właściwie nie ma tutaj żadnej nowej rzeczy. Tu nie ma niczego, no może niedobre słowo, innowacyjnego. To nie jest tak, że tutaj Rudiš wrzucił coś nowego. Czasami w jego książkach regularnie coś się takiego znajduje, co jest kolejnym dodatkiem do tego jego uniwersum. Tutaj tego nie ma na poziomie literackim. Tutaj tą nowością jest sposób tej narracji. Bo byłem zaskoczony, naprawdę byłem zaskoczony, jak bardzo tak minimalistyczny komiks będzie na mnie działał. Jak bardzo plansze, które są planszami wydrukowanymi w trzech kolorach. Białym, szaro-niebieskim i no takim złamanym czarnym, takim no powiedzmy czarnym, ale nie takim najgłębszym. Wszystko jest w trzech kolorach. To wszystko jest czarne. Tło jest czarne. Jeżeli są Państwo przyzwyczajeni do białego tła pomiędzy kadrami, to ten komiks będzie wyglądał jak negatyw. On jest cały czarny i na tym są czasami jakieś jaśniejsze rzeczy narysowane. Kadry są duże, kadrów jest niewiele. Najczęściej kadrowanie to są dwa ujęcia w linii, cztery ujęcia na stronę. Trochę tak jakby człowiek zrobił cztery zdjęcia telefonem komórkowym, takie pionowe, w takiej nawet proporcji mniej więcej. Oczywiście nie wszystkie strony są takie, bo są strony, gdzie jest pojedynczy kadr, są strony, gdzie są kadry na trzy, takie pionowe, ale nie zmienia to faktu, że to nie jest komiks, który jest gęsto rysowany. Tu grają plamy kolorystyczne, minimalizm i także oszczędność kreski. Bo to jest chyba największy taki objętościowo komiks, czy powieść graficzna, jak właściwie mówię. Muszę się pilnować, bo rzeczywiście dla mnie to powieść, który jest narysowany jako kartun. Ideę kartunu tłumaczy szczegółowo, ale bardzo konkretnie Scott McCloud w swojej książce Zrozumieć komiks. No, natomiast najprościej kartun rozumieć jako komiks, który jest pozbawiony szczegółów, w szczególności kartunowe są postacie, czyli to są postacie patyczkowe, to są postacie wysoce symboliczne, czyli głowa, szyja, nogi, koniec. Trudno czasami określić nawet płeć. Kartuny działają w ten sposób, wedle tego, co mówił Scott McCloud. Do wysłuchania audycji, o którego książce bardzo Państwa zachęcam, bo Zrozumieć komiks uważam za jedną z ważniejszych książek w moim życiu. No więc Scott McCloud twierdzi, że kartun działa w ten sposób, że im bardziej niepodobna, im bardziej symboliczna jest postać, tym bardziej umysł nasz traktuje ją jako reprezentanta całego szeregu danych istot, czyli w tym wypadku jako mężczyzn traktuje.
I nie doszukuje się podobieństwa, bo go tam nie znajdzie. I ten komiks jest komiksem kartunowym. Te postacie składają się właściwie z tułowia z nieodróżnialną od tułowia głową oraz z nosa. W podobnej konwencji narysowane są także inne postacie, bo pojawiają się tutaj inne postacie. Są to właściciele hospod, którzy te hospody zamykają, gdyż bohaterowie trafiają, piją piwko i ponieważ akurat zamykają, muszą ruszać dalej. Na poziomie formalnym także bardzo interesująco zrobione są tutaj dymki. Jeżeli dymki do tej pory kojarzą Państwo w takiej wersji kompaktowej, czyli spora chmurka i stosunkowo krótki ten, no nie wiem, ogonek, niestety nie znam terminologii odpowiedniej, to tutaj te dymki wyglądają prawie jak baloniki. One są zawieszone czasami na końcu krawędzi i bardzo wyraźnie są odsunięte od postaci. Powoduje to, że cała dolna część rysunku, gdzie ci bohaterowie stoją, jest bardzo spójna. Ona jest ciemna, oni są tylko nieco jaśniejsi i całość tego komiksu jeszcze bardziej nabiera charakteru minimalistycznego. No i to był minimalizm na poziomie formy wizualnej, ale ten komiks jest także minimalistyczny na poziomie języka. Po pierwsze, dymków jest bardzo niewiele i są strony, gdzie nie ma nic. Widzimy tylko bohaterów, którzy idą, nie wiemy nawet dokąd, a i to tło zmienia się bardzo umownie, bo to tło to jest taki nocny skyline, czyli widzimy tylko zarys dachów na tle nieba, nic więcej, czasami jakieś pojedyncze okienko. I można byłoby mówić, że tam się nic nie dzieje. Ale właśnie tam się dzieje. Przez to, że to się dzieje w nocy, to uruchamia to w człowieku skojarzenia, przynajmniej we mnie uruchamiało. No takie skojarzenia, kiedy człowiek idzie nocą przez miasto. Jest pusto, cicho. Jeżeli się idzie jeszcze z kimś, to się najczęściej wtedy jakoś nie spieszy, inaczej się rozmawia. I rzeczywiście ten komiks, ja go też czytałem wieczorem i to późnym, idealnie się wpisuje całość takiego doświadczenia nocy, także doświadczenia nocy na poziomie językowym. To, jak oni rozmawiają, to oni rozmawiają bardzo oszczędnie. To są zdania, które składają się z dwóch, trzech wyrazów. To są zdania charakterystyczne dla rozmów między przyjaciółmi. Tam się człowiek nie bawi w jakieś wymyślne konstrukcje gramatyczne. Tam nie ma wielokrotnie złożonych zdań. Tam są proste pytania. Spałeś z Haną? Lubisz ich? Co myślisz? Oczywiście nie wszystkie są takie, ale tego typu zdania nadają ton całej narracji. Jest też sporo takich, powiedziałbym, błyskotliwych zdań. W tym wypadku, no, w dzisiejszej audycji nie mam Gosi Gralińskiej, żeby ją o to zapytać, ale przy najbliższej okazji, kiedy będziemy nagrywać coś o innej książce, to ja na pewno Gosię też o to dopytam, bo jest tutaj cudowne. Cudowne, bo nie mam Bo jest tutaj przepiękne zdanie. Przepiękne zdanie sikała to sowa. Kiedy odkryłem to zdanie, sikała to sowa, to stwierdziłem, że muszę wprowadzić to zdanie do swojego języka, ale przede wszystkim zastanawiałem się, jak Gosia to wynalazła. Jak to jest napisane po niemiecku, co to znaczy, jaki jest kontekst, bo na pewno chodzi tu o sowy, bo te sowy się gdzieś tam pojawiają, to jest jakieś takie rodzinne powiedzonko. Ale czyż sikała to sowa nie jest zwrotem pięknym? No jest. Potem pojawia się jeszcze inna wersja tego zwrotu, czyli a nie, tego Państwu nie powiem. Zachęcam Państwa do odkrycia tego zwrotu, bo wydaje mi się, że warto go odkryć i wprowadzić do swojego języka codziennego. Ja zamierzam to zrobić, bo to jest za dobre, żebym czymś takim się nie posługiwał. Może nawet wprowadzę to tutaj do podcastu, tylko jeszcze nie mam pomysłu, jak to zrobić, ale wprowadzę. Ten komiks ma jeszcze jednego bohatera. No właściwie nie wiem, czy jednego. Ten komiks ma, bo to jest bohater, który jest rodzaju nijakiego. I teraz nie bardzo wiem, jak to powiedzieć, bo nie jedną bohaterkę, jednego bohatera. Ten komiks ma jedno bohatero? No nie, tak to chyba nie. Więc istotną rolę w tym komiksie odgrywa piwo. To jest element, który jest mi całkowicie obcy, gdyż no, piwo mi, powiem szczerze, śmierdzi, nie znam jego smaku. Natomiast jestem świadom faktu, że ludzie piwo piją, że ludzie piwo lubią i że za piwem się szwendają, a wiem to z książek Jarosława Rudiša oraz chociażby Bohumila Hrabala. No ale ja tej idei szwendactwa za piwem no zupełnie nie rozumiem, natomiast piwo jest tutaj obecne. Piwo jest no takim napojem, który sprawia, że oni się łączą. Tak naprawdę oni szukają piwa. To piwo jest tutaj też. Więc dla miłośników piwa w oczekiwaniu na nową książkę Jarosława Rudiša, no to ta książka też będzie rzeczą fajną. No i podsumowując, powiedziałbym, że z jednej strony mnie ten komiks nie zaskoczył, no bo to jest komiks rudiszowy. Zobaczyłem, jak narracja Rudiša siedzi w takim już bardzo współczesnym komiksie, no bo jest oczywiście Alois Nebel, ale Alois Nebel to jest historia sprzed prawie 20 lat, a tutaj mamy coś, co jest bardzo świeżego i jednakowoż innego niż Alois Nebel na poziomie całym koncepcyjnym, więc to w tym komiksie zobaczyłem. No i doskonale mi się ten komiks czytało. Jak mówię, traktuję go jako powieść graficzną. To jest bardzo ciekawe doświadczenie czytelnicze minimalizmu, minimalizmu w opowiadaniu historii, minimalizmu w opowiadaniu historii na poziomie wizualnym, czyli nazwijmy to zdjęć, kadrów całej kompozycji, ale także minimalizmu na poziomie językowym tego, co Rudiš napisał, a co Gosia przełożyła. To jest komiks, gdzie jest bardzo mało słów. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że są też opowieści, gdzie w ogóle nie ma słów, dymków, że one są tak zaprojektowane, tak są skomponowane, że mówi obraz. Tutaj te dymki są, ale jest ich bardzo niewiele, a przez to naprawdę, naprawdę uruchamia się wyobraźnia, uruchamia się to, co dzieje się między kadrami. No i dla mnie bardzo, bardzo ciekawe doświadczenie. No i cieszę się, że mam ten komiks. Mam nadzieję, że jakieś jeszcze komiksy czeskie się pojawią, czy czesko-niemieckie, czy jakieś dobre komiksy się też będą w książkowych klimatach pojawiać. Ja Państwu szczerze polecam ten komiks, ale polecam także posłuchanie rozmowy z Jarosławem Rudišem, rozmowy, którą całkiem niedawno opublikowałem, rozmowy, którą odbyliśmy z Jarosławem oraz z Kasią Dudzic-Grabińską. No, ponieważ rozmawialiśmy tam o książkach czeskich, no to niestety nie mogłem zapytać o komiks, a przecież Jarda był w Polsce w ramach promocji właśnie komiksu tego. Nie można mieć wszystkiego. Bardzo dziękuję Państwu za spotkanie dzisiejsze. Zachęcam do słuchania innych odcinków podcastu.